A czyje to tutaj?
To jakie piękne jajeczka pomalowane.
A kto to tak ładnie pomalował?
Pomalowała Ola z rodziną.
A to jest biała kiełbaska, tak?
Nie. No tak.
O, jak ja lubię białą kiełbasę. Małgosia mi nigdy nie kupuje.
No to widzisz, niedobra żona jedna.
Nie, no, taka żona. Na razie dzieci jeszcze nie wystartowały. Zobaczymy, co oni robią. Dzieci, co wy robicie?
Dzisiaj nie wiem.
Jeszcze nie wiecie.
No chyba no, idziemy na ten bushwalk, ale nie chcę iść na bushwalk.
Nie chcecie na bushwalk?
No, nie chcę iść na bushwalk.
Ale na rowerze byście chcieli jechać?
Na rowerze? No umiemy jechać na rowerze, ale...
Wy będziecie siedzieć i patrzeć, jak jeździmy.
Okay.
Yeah, I'm going on the bike.
To jest niegrzeczna dziewczynka.
Narration activate.
Dziękujemy Ci, Boże, za te dary.
Dziękujemy Ci, Boże, za te dary.
Ateista zaczyna od stołu.
Piorun mnie nie pieprznął.
Poczekaj, aż wyjdziesz na zewnątrz.
Słuchajcie, weźcie herbatę, nalejcie sobie.
Nie ma porządnego.
Uważajcie, bo tu jeżdżą.
O, Adaś. Uważajcie.
Dobrze, chodź, idziemy. Dad, I'm recording. I'll race you.
Bye bye.
Do you mind if we go in front, Dima? Yeah, keep going straight. Oh my gosh! And of course now it's not exciting. I'm going up the rock for camera! Thanks. Yeah, just like Veronica.
Dude, Adam, this is hard. Are we going back already? Yeah. Tak, Dimas. To jest mój.
Zaraz ci powiem, czy jest. Nie, to nie jest Ten ma dziurę.
Nie, to jest mój, ja też miałem dziurę. Ja też miałem dziurę.
To ja będę wiedziała, jak sam.
No tak. To jest mój. To jest mój, ja wiem, gdzie ja dałem mój rower.
We came from there and used the blue there, but this one is just like a little bit. Do you want to go here?
Sure.
Time is blue.
Zobacz, jakie Aga ma śliczne spodnie popielate z upadku. A też.
I walnij się tą ręką. Tak.
Podobało? Jak ci się podobało?
Bardzo fajnie.
Dobrze ci się podobało.
W ogóle bardzo super, super wyjazd.
Się podobało.
Bardzo mi się podobało.
Ci się bardzo.
Bardzo mi się podobało, Krzysiu.
Patrz na czoło.
Ale zapytaj też
Jak mogłoby mi się nie podobać?
Gosiu.
Na mnie nawet nie patrz.
Gosiu, miło mi cię poznać. Natalia, chodź tutaj. Powiedz mi, czy się podobało, czy nie. Podobało ci się, czy nie? Podobało ci się, czy nie?
Tak.
Tak. Bardzo.
Czuję do ciebie bardzo głęboką, prawdziwą i wieczną miłość.
No to się cieszę. Co sądzisz o dzisiejszej wycieczce?
Nie miałam wycieczki.
Ty nie miałaś. Pawełek, a co ty sądzisz o dzisiejszej wycieczce?
Nic.
Nic.
Nie miałem wycieczki.
Nie. Kaczuszko, chodź tutaj. Chodź. Co sądzisz o dzisiejszej wycieczce? Chodź tutaj, chodź.
Tak, i to dokładny cały upadek.
No
Wiesz, to rzadkość, że możesz tak jakoś autentycznie wypadek złapać. Wiesz, bez
Odpoczywasz.
Widzisz, jak ci chciałam dać.
It shows on the GoPro. I fell when it recorded.
Andreali.
Ja mu zgoliłam ostatnio na plecach, ale mnie potem opieprzył.
Na plecach?
To będą coraz szybciej
To będą jeszcze szybciej. Zamiast Neandertalczyka, Andera, nawet
Andrealczyk jest. Hej, no co ty robisz?
Ja sobie na klacie zacząłem a potem dwa razy szybciej.
Ona je. A dlaczego ma nie
Nie, zaraz będziesz jadła. Zachowujesz.
Jak?
Jak Hania.
Tak, dokładnie.
Albo do pracy.
A na rowerze nie lubisz jeździć?
No on nie chciał. A on nie chciał.
A ona mnie mówi. Ze strachu się siuśnęła.
No. On się ustawi.
O!
O! Widziałeś? Ładnie. A tam jeszcze jeden.
Ja ci po prostu krzyczę.
Buźka, Krzysiu.
No duża, duża buźka.
Może kawałek torcika byśmy tak pieprzenicą?
No masz. Oj, przestań.
No ale do herbaty.
Z nami się nie napijesz? Z nami się nie napijesz?
Do herbatki? Do herbatki torcika nie wypijemy? Tego, co ja mówię.